Witajcie, czasem proste rozwiązania są najlepsze, a zatem klasyka, brązy, pudrowe róże. Preparat zmniejszający pory będzie idealną bazą na co dzień pod podkład. Podkład, który zachowa nam się jak druga skóra. Nie będziemy go czuły przez cały dzień, nie zrobi nam efektu maski, a przepięknie wygląda na skórze. Róż w kremie nada nam delikatnego efektu zdrowej skóry. Korektor, który jest gęsty, treściwy, zakryje wszystko, co powinien, ale nie wysuszy naszej skóry.
Nobody understands ya.
Puder transparentny, który nada nam się do bakingu, ale również polecam dla osób, które mają problem z wyświecaniem się skóry w ciągu dnia.
Make him feel so goddamn handsome. And I feel ooh so whenever you're around.
Mój ukochany puder jedwabisty, który przepięknie wygładza i robi efekt Photoshopa. Kredką wyrysujesz kształt brwi, jak również dorysujesz pojedyncze włoski, jeżeli masz jakieś braki. Jeżeli chcesz ujarzmić włoski oraz nadać im tego samego koloru, tusz do brwi będzie idealny. Baza pomoże w utrzymaniu się cieni przez cały dzień, a dodatkowo wzmocnisz pigmentację i będzie łatwiej Ci się blendować cienie. Klasyk podługobrwiowy, czyli cień Biscotti. Cień orzechowy będzie dzisiejszą bazą i nim podniosę sobie oko oraz nadam go troszeczkę w załamaniu i rozetrę puchatym pędzelkiem. Cień w odcieniu starego złota nakładam już bardziej precyzyjnym pędzelkiem. Po nałożeniu cieniutkim, ale bardziej puchatym rozcieram same granice. Dopełniam makijaż nad załamaniem różem do policzków. Wklepuję cień biszkoptowy i jak zaczyna wychodzić makijaż, to zaczynam się cieszyć, tak jak widać. Plastyczną czarną kredką rysuję sobie kreseczkę, którą będę rozcierać. Nakładam bazę pod tusz do rzęs. Dzięki konturowaniu uniesiemy swoje policzki, nadamy kształtu naszej twarzy. Możemy dzięki temu troszeczkę zniwelować, troszkę optycznie poprawić nasze rysy. Tam, gdzie chcemy wyszczuplić, dodajemy bronzera.
A na policzki delikatny róż matowy. Nakładam sztyft przeciwzmarszczkowy, który będzie stanowił moją bazę na usta. Rzęsy w płynie, tak można nazwać ten tusz. Konturówka w jasnym, klasycznym odcieniu Light Nude. Szmineczka Love Me Pink będzie stanowić przepiękne wypełnienie konturówki. Cień orzechowy będzie dzisiaj nam wypełniał cały makijaż. Cieniem biszkoptowym doczyścisz wszystkie granice. Rozświetlacz w płynie idealnie rozświetli kości policzkowe i nada naturalnego efektu glow. Mój ulubiony tusz Panorama dzisiaj ląduje na dolne rzęsy.
And I feel
I gotowe. Daj znać, jak podobają Ci się takie filmy, czy nagrywać ich więcej. I oczywiście o wszystkie produkty możesz się mnie zapytać, jak również wytestować i zakupić, jeżeli nie masz swojej przyjaciółki od piękna. Do zobaczenia!